Really?
Witam was w kolejnym odcinku z gry Destroy All Humans 2 Reprobed. Na samym wstępie chciałem przypomnieć łapka w górę, pisanie komentarza, przycisk subskrybuj. Was nic nie kosztuje, a dla mnie jest to pomoc w niedorozwoju kanału. No, po takim moim standardowym wstępie, ludzie, jak ja się kurde cieszę, że już skończyłem trzy ostatnie odcinki. To była po prostu, może nie taka masakra nagrać, bardziej to była masakra zmontować, kurde, po 50 parę, kurde, klipów, pomontuj, porób, obrób, zobacz, to się jeszcze dobrze doczytało, niektóre się nie doczytały, kurde, błędy OBS-a, nie mam w tym doświadczenia, ludzie, no. Ale zrobiliśmy, mamy, kurde, 100% kupione, znaczy kupione jest 100% znalezione, sobie pierdzielę. Więc wejdźmy do Poxama. Do Poxama i zobaczcie, że może mamy ile? Równiusieńko stuweńkę mamy i możemy sobie tutaj upgrade'ować. Upgrade'ujmy sobie tutaj ten rozrywacz, którego prawie nie używamy, ale wiecie, nie używamy, to wcale nie znaczy, że nie trzeba go upgrade'ować. Tu statek mamy zrobiony. To mamy sondę odbytniczą też mamy. Mamy teraz tak, możemy albo pole antygrawitacyjne, albo meteor. Detonator jonowy. Ja bym tego meteora tutaj troszeczkę zupgrade'ował i się wyproliśmy na razie z punktów. No ale patrząc na to, jak wolno tutaj dostajemy broń, no to no nie powiem. Idzie to całkiem, całkiem, ale zobaczmy jeszcze, co ten głupek ma dla nas do roboty. O, sekta przyjście Arkvoodla.
Hail Arkvoodle! Hail Shamalama!
Zapytaj o kult Arkvoodla.
Well, Shammy, Bay City, Albion, and Takashima are all loyal to Arkvoodle. Props to you.
Oh, we are not done with Takoshima. I have a brilliant plan to win more followers to our cause.
You're kidding. Tell me more.
All you have to do is broadcast a special tape from your saucer as you fly over Takoshima.
Why does this sound suspiciously similar to a mission I did, say, 10 years ago?
No, this is much more sophisticated. This is an 8-track.
Groovy.
Dobra, o zadanie, zadanie sprzed 10 lat, czyli z pierwszej części gry. Dobra, zapytajmy o tą super broń.
All right, I found your 30 artifacts. This better be worth it, that's all I can say.
Oh, it will be. When you're done promoting the cult in Takoshima, I will give you your super weapon.
Fan-furon-tastic. And while I'm doing that, you go and take out some life insurance, okay? You're gonna need it.
<laughs> Jakieś ubezpieczenia na życie. Dobra, przemagluj Szamalamę. Dobra, przemaglujmy go.
You got a brilliant plan? <laughs> Sounds like some monkey's getting a little big for his tire swing.
No, I'm not getting big-headed, I assure you. Listen to the tape and you will see. Hail Arkvoodle!
You'd better be right, Shammy. I'd hate to see you lose your head.
Dobra, robimy to zadanko.
Well, it's for my divine alleged father, so I guess I'll do it. Tape hooked up?
Ready! We've told the citizens there will be army exercises today, so not to be alarmed.
But they're still gonna shoot at me, right?
Most definitely. But remember, you are a pacifist.
Yeah, and you're Billie Jean King.
Jest znowu kolejne zadanie, którym nie możemy się wyżywać na biednych żołnierzach. Oni mogą sobie strzelać nas do woli. No dobra. Weźmiemy statek. I gra się skraszowała. Dobra, podejście numer 2, wyjścia do spotka. Uuu, ale przycinka była, ale dobra. Na magnetofonie musimy użyć zero tego, o. O, dobra. Okej, musimy znaleźć tak, Jakuzę. Jakuza, Jakuza, Jakuza. O, to jest Jakuza. Nie, to nie jest Jakuza. A, dobra, musimy ich wciągnąć, dobra. Ja myślałem, że trzeba ich tylko tutaj potraktować tym. Dobra, mamy tutaj Jakuzę. Dobra, i jeszcze potrzebujemy czarnych ninja. Czarnych... Czy przypadkiem czarnych ninja nie okupowali tej wyspy? Tak. Wskakuj na pokład maleńki. Ty też wskakuj. Ty też. Ciebie też zapraszam. Wszystkich was zapraszam. Dobra. <clears throat> Okej. Dobra, mamy kolejną grupę nawróconych. Widzicie, że jest bardzo fajna animacja tego, jak ta wieża pada. Będzie musiałem gdzieś tutaj, no, pokazać wam tą animację, to będzie dobre słowo. No bo rozwalić tą wieżę po prostu w drobny mak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. I gdzie to jest? Dobra. Tu. <clears throat> No i nie zdążyłem nawracać się, żeby to kurę prawdziwym życiu było takie łatwe, żeby ludzi przyciągnąć, polatać statkiem i przyciągać ich na swoją religię. To by było kurę bardzo łatwe, żeby założyć sektę. Ktoś jeszcze? Tak. Ja pierdzielę, brakuje mi ile? Z jednej, dwóch osób? Dobra, wyląduj z spodkiem. Ciekawe, znaczy te zadania po prostu się kończyły, a nie, że jeszcze trzeba było lądować z spodkiem. Dobra. Dobra, porozmawiajmy z Hamalamą. Okej.
The KGB planted canisters among the new recruits. They were full of spores. Now they're all zombies. We have to help them.
Zdradźmy mu swój plan.
Quantum deconstructors, the cure-all solution to any zombie infestation.
But you will be destroying all of your new cult members.
This planet's crawling with monkeys. I'll find more.
But you must, please, try to turn them back.
All right, keep your diaper on. I'll give it a shot.
<laughs> Ja przemienić ich z powrotem.
Who and
Dobra, dotrzyj do świątyni i...
worship Voodoo.
Aha, czyli tutaj kurde, ten KGB zatruło ich. I tak, żeby użyć sondy <clears throat> czteroliterowej, aby zniszczyć zarodniki.
Zabij rakietowców z KGB. Rakietowcy, chłopcy, rakietowcy. Niech na razie to... A, nie udało się. Ciężkie to jest zadanie to poboczne, żeby załatwić ich. Tak naprawdę trzeba cały czas używać tej sondy analnej, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, no to powtórzmy sobie to zadanko. Mam nadzieję, że niezbyt daleko, dobra. Niezbyt daleko. Mam dotrzeć do świątyni Zen.
What? Maybe.
A, sonda.
I know there.
Ała.
I go back to. I have you are very ugly.
Haha, złapałem.
You are very ugly.
Dobra, to wysadźmy. O, gdzieś tu jest przemieniony. Dobra, mamy go. Dobra. I tu mamy kolejnego. Dobra, jeden cel poboczny mamy załatwiony. Trzeba by załatwić tych rakietowców teraz. Zostało jeszcze trzech.
Tu mamy. Mamy załatwione. Jeszcze jakiś... Tam są. <laughs> Mam cię. Dobra, to teraz musimy tylko zniszczyć ten ostatnie zarodniki.
Say prayers, Jive Turkey.
Dobra, i teraz musimy poinformować Shamalamę, że odwaliliśmy kawał ciężkiej, furońskiej roboty. Ech.
What I have a pen and
Biedne, biedne małpeczki, co one poradzą sobie tutaj bez swojego syna Arkvoodla?
Hail Arkvoodle and the Holy God peace.
Nie zapytaj o plan.
Spaceman 1, Zombie 0. What's the plan, Pajama Man?
Please, my name is Shamalama.
And I just saved your monkey ass from a monumental screw-up. You want to argue some more?
Postaw go do pionu. Dobra, to postawmy go do pionu.
You know, your position here is temporary. In fact, I think I hear Arkvoodle calling for a sacrifice right now.
I don't hear anything, and I am listening with my third ear.
What's that, Arkvoodle? You want a monkey burger? One monkey burger coming right up.
Oh, that calling! Oh, yes, I hear that quite clearly.
<laughs> Dobra, fajny, ciekawa metafora. Dobra, zapytajmy o zebranie.
So why do we need these people anyway? Zombie pate would have been so much easier.
I have discovered the location of the super weapon, and we need these people to get to it.
Dobra, zażądaj superbroni.
So get started. Daddy wants his new toy. Well, his newer toy.
Only Arkvoodle can give you that which you seek.
Don't give me that pseudo-religious crap. You think I would have started a cult I actually believed in?
This is an ancient shrine. We need the cultists to summon Arkvoodle. Then he will reveal the location of the super weapon via a heavenly host of fluffers.
You're full of crap, but I gotta say, I dig the image.
Okej, dobra, no to wyzywam Arkvoodla. No to długie jest zadanie poboczne, no bym powiedział, że nawet bardzo, bardzo, bardzo długie.
All right, let's get on with this summoning hoo-ha. What do we gotta do?
You lead the crowd in a chant in praise of Arkvoodle, Lord of the Sacred Crotch.
A chant? What is this? Furonian idol? No. No way, Skippy. This Furon don't sing, capiche?
Just repeat after me. Arkvoodle, oodle, oodle.
Powtarzaj inkantacji, że zauważ, że to głupota. Zauważmy, że to głupota.
Ark voodle, oodle, oodle, ark voodle, ooh.
Oh, Arkvoodle, doodle, Arkvoodle, doo.
See, now that's where I draw the line. 12 unintelligible words in a row requires at least some kind of intoxicant.
This is the only thing that will summon Arkvoodle. Do you want your super weapon or not?
Oh, all right. Ooh, ark voodle, ooh, ark voodle, do, yada, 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 finny, all right?
You will need to do it again, slower this time, for posterity's sake.
Dobra, powtarzaj inkantację.
Ark voodle, oodle, doodle, ark voodle, ooh.
Arkvoodle, oodle, oodle, Arkvoodle, oo.
Ark voodle, voodle, ark voodle, ooh. Oh, man.
I co się teraz stanie? Wow. Uuu.
I've been keeping hold of this alien predator for eons, trapped deep within, suspended in time. Why? Well, frankly, it snores and the vibrations give me a tickle. But I'm just not in the mood right now. Take it away.
A.
Thank you, son of Arkvoodle. It was beginning to chafe. And thank you also for creating a cult in mine honor. Being worshipped makes mine eternal gyroscopes oscillate, if you know what I meanest.
I wszyscy dali szamalamę. Coś się biedny zezłościł. Co to jest za super broń? Zróbmy to w klasycznej skórce. Tylko zmienimy. Ten nośnik danych pochodzi prosto ze źródła słońca i niebios.
Flying in the sky, just like an Ultra Boy!
Spryskać cele przynętą, aby przyzwać podziemną bestię. Bestia woli oznaczone cele. Bez spryskanych przynęt celów szybko traci zainteresowanie i odchodzi.
Officer make me feel so safe.
Misja ukończona. Dobra, przyjście Arkvoodla. O matko święta, 11, 12, 13, 14, kurde. Nieźle. Tylko się oszalała na punkcie Arkvoodlu. Kierowana przez Szamalamę osobliwa sekta Arkvoodla bez przeszkód zajęła się tynię ocean w bardzo dziwnych strojach. To jest... Działo gastro nam jeszcze zostało.
What do you want?
To jest...
Space Ninja! Foreigner! Save me! Foreigner! Save me!
I... Wow!
Save me!
Ciekawe to jest.
Foreigner! Have we here?
Ciekawa broń. Muszę wam powiedzieć szczerze, że nie pamiętam, co jest w oryginale.
I know Jim.
Matko święta. No teraz będzie latać po mapie i polować na nich. Wow. Okej. Okej, nie powiem, nie powiem. Ciekawy pomysł na zrobienie tej dodatkowej broni. <laughs> Bardzo ciekawy pomysł. Dobra, zróbmy jeszcze jedno zadanie poboczne i zobaczymy, co nas czeka w przyszłości.
Kryptonajemnik, podwójne dojście.
Da, comrade?
Dobra, mów o KGB.
Things seem pretty nutso out there. Are we gonna do anything about it?
East and West Yakuza are deciding to fight. We cannot be allowing this. It's making us look weak. It's time we are teaching them lesson in respect.
Dobra, no to przyjmijmy to zdanie.
And it just so happens I'm a professor emeritus at Respect University.
I am not understanding, but it's sounding good to me. Hiroto must be dying, and Mojo-san as well.
No okej, Hiroto i Mojo. Dobra, dwóch klientów mamy tutaj do dostarczenia. Użyj rakiety, aby zabić Kenjiego Mojo. Użyj rakiety, aby zabić Hiroto. Zabij Hiroto, przywódcę zachodni. Aha. Czyli tak, najpierw muszę ich znaleźć, a potem muszę jednemu i drugiemu przypierdzielić z rakiety. Coś mi się wydaje, że to może być trudniejsze niż się wydaje. Tu mamy policjantów, kurde, widzicie? Japonii, kurde, policjanci nawet ten <laughs> trenują sztuki walki. Aha, dobra, tu mamy co? Tu mamy oznaczonych niektórych hipków. Aha, dobra, tu mamy oznaczonych, a czyli oni mają rakietnicę. Dobra. Ała! Dobra, trochę muszę was trochę przerzedzić. Ała, dobra, ale możemy trzymać sobie dosyć długo tą rakietę. Tylko z dala od budynków. A, czyli możemy nawet dotknąć budynku. Ciekawe. Dobra, gdzie jest ten nasz cel? To chyba nie pykło. Dobra, jednego mamy załatwionego. I teraz lecimy po drugiego. Nie jest to chyba... Wiecie co, tego hipka chyba od razu sprawdzę, czy nie ma on.
Boy, I love my
To ma tych. Gdzie jest główny cel? Najpierw sobie znajdę główny cel, może gdzieś tam bliżej będzie ktoś z rakietnicą. Dobra, to jest główny cel.
Banzai, boys!
Dobra. No strzel, facet, to dawaj rakietę. No dawaj, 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 to nie jajeczka, no. A. Bo rozwalę tamtego przypadkiem tą bronią. Dobra. Tu was mogę bezpiecznie ubić. Tego też. Kurde. Mhm. A, on ma sam rakietnicę. Dobrze, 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 chodź. Ała, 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 już chwila. No dawaj, stary, no dawaj, no dawaj. Dobra, mam twoją rakietę i bye bye, Mascaro. Double tap into the power, czy podwójne dojście do władzy. Dobra. Mamy kolejne zadanie wykonane i KGB raport o działaniu w rejonie Takushimy. Zmiana przywództwa w Jakuzy przebiega spokojnie. Czyżbyśmy pomogli tutaj KGB? No dobra, niech będzie. Trudno. Pomogliśmy, nie pomogliśmy, jakoś trzeba z tym przeżyć, ale na dzisiaj skończymy. Zatem dziękuję bardzo za waszą uwagę, zapraszam do pisania komentarzy i dawania łapek w górę, aby zmotywować mnie do dalszej pracy, a jeżeli jesteś nowy na kanale i podobają ci się moje wypociny, zapraszam do pozostawienia subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.